Witajcie, przyjaciele! Witamy w przygoda Nonu Słonia.
Trąbka gra, a dżungla śpiewa, Nonu gotowy, przygoda wzywa. Z mapą w trąbie, z plecakiem w tle, wyrusza szukać, gdzie banany swe. Słońce wschodzi, dzień się zaczyna, banany zniknęły, ale nowina! Małpy krzyczą, my nie wiemy! Nonu mówi, to poszukajmy razem, przyjaciele. Patrzy na mapę, wietrzy trop, ślady i skórki idą w głąb. Podnosi trąbę, woła juhu, czas na zagadkę, chodź i ty tu. Nonu słoń, odważny i dobry, z przyjaciółmi rozwiązuje tropy. Małpy skaczą w górę i w dół, banany znajdą już za pół. Spotyka małpkę imieniem Tikoti. Ta śmieje się, chodź, wspinaj się mi. Po lianach się huśtają, po kamieniach skaczą, śmieją się głośno, aż liście drgają. Tiko pokazuje, patrz, złoty szlak, skórki bananów błyszczą tak. Idą za zapachem, idą za śladem i coraz więcej tropów mają w gromadę. Ślady duże i małe też, koszyk z liści i ojej, but gdzieś. <laughs> Nonu myśli, jeszcze nie za późno, sprawdźmy polanę tam za brzuską. Przez pszczoły brzęczące i bambusy wysokie kroczą cicho, zobacz, tam coś błysło. Lew się śmieje, to ja, moi drodzy, pożyczyłem banany, by zrobić festyn w nocy. Nonu słoń, mądry i łagodny, zawsze pomocny, sercem pogodny. Dzieli się śmiechem, dzień jaśnieje, banany dla wszystkich, przyjaźń się dzieje. Kroją owoce, robią potrawę, z miodem i jagodami, pachnie wspaniale. He, he, he. Cała dżungla się zbiera w krąg, pod drzewami śpiewają wspólny song. Ptaki śpiewają, małpy bębnią, wszyscy się śmieją, radość dźwięczną. Nonu woła, udało się znów, nowa przygoda już wzywa znów. Nonu słoń, odważny i jasny, niesie radość dzień i noc w każdej chwili. Z przyjaciółmi wśród śmiechu i gier, każdy dzień to cudny kier. Trąbka gra, a dżungla się cieszy, Nonu macha trąbą. Do zobaczenia, wiesz, pod złotym księżycem w świetle drzew. Do następnej bajki, żegnaj dziś. <laughs> Dzięki, że dołączyłeś do zabawy dzisiaj. Polub, podziel się i subskrybuj, nie zwlekaj. Nowe przygody czekają.